Nie wiem, co ja tutaj robię, dziwię się, że w ogóle coś takiego robię, ale przyjmuję wyzwanie, szacun dla Solara, co żeś tu odwalił? Moje przemyślenia trochę chaotyczne, ciekawa też tablica. Ocencie, komentarze są wasze i zbierajmy pieniądze. Kroczę teraz po świecie, chyba w wersji beta nie ma w codzienności udostępnij neta, zamiast dane w szkole nie biegaj. Puste ławki w szkole i łazienka, zagubiony i pragnący w świecie pełnym kłamstw, na tych ludzi konie z góry pędzą, niezależne problemy różnych warstw. I z tego świata kopytami wypędzą. Żyjemy teraz w jakimś popieprzonym świecie, pytają, co z nami będzie. W obliczu szalejącej pandemii robili. A jak nasi przodkowie przeżyli? Gdzieś w tym miejscu jestem ja, zwykły człowiek, nie youtuber znany z promo, billboardy i MTA. Chcę być za spoko gościa, postrzegany nie za jakąś gwiazdę i czasami ulany. Mamy jednak każdy życiowe pragnienie, pospiesz się, bo życie zawsze biegnie. Nam wszystkim ucieka czas. A co w obliczu śmierci czeka nas? Co ja tutaj robię? Człowiek od człowieka się dowie, co robi ten gościu przy mikrofonie. Ja sam nie wiem, ale dziękuję Łukaszowi, że ten ulanie swoje przemyślenia wysłowi. Ustosunkujmy najważniejsze rzeczy. DJ Konrad AKYT, Rutek MPR. Czekam na wasze wersy, życzę zdrowia i powodzenia, spełniacie kochani swoje marzenia. Czoła!